Opowiem wam pewną historię. Kiedyś pewien chrześcijanin poszedł do fryzjera. Chrześcijanie mają to do siebie, że nie mogą trzymać języka za zębami, żeby nie mówić o Bogu. Jak ten chrześcijanin poszedł do fryzjera, zaczął temu fryzjerowi opowiadać o Jezusie. Ale ten fryzjer powiedział: stary, przestań mnie ściemiać, w ogóle nie ma Boga. Gdyby był Bóg, to by nie było na tej ziemi tyle patologii, tyle nieszczęść. Chrześcijanin zamknął buzię, przestał mówić
Pierdoły to zbróże te y, pociskacie te, y, no jak się to nazywa, te pospolite, to Jehowcy.
i wyszedł na ulicę i zobaczył na ulicy takiego bezdomnego człowieka. Ten bezdomny człowiek miał długie włosy, takie zaniedbane, długą brodę.
A no jak no? A te kluski.
I ten chrześcijanin z powrotem wrócił do fryzjera i mówi do niego: nie ma fryzjerów.
Te papery, nie te przyjazdy.
A ten fryzjer się pyta: jak to nie ma fryzjerów?
Dobrego dnia panu.
Przecież ja jestem fryzjerem, co ty gadasz? A ten chrześcijanin powiedział: gdyby byli fryzjerzy, to by nie było tylu brudnych, nieogolonych, nieostrzyżonych ludzi na ulicach.
Tak, wszyscy reprezentują, a jedni chwileczkę. To swoich takie teraz tak się
Nie ma fryzjerów. A ten fryzjer mówi: co ty gadasz?
do tego koryta żeby tutaj
Czy to jest moja wina, że on do mnie nie przyjdzie? Ja bym go ostrzygł za darmo, ja bym go ogolił za darmo, żeby tylko przyszedł. Ale on nie chce przyjść. I ten chrześcijanin powiedział: no widzisz, tak samo jest z tobą i z Bogiem.
Gdzie, kiedy? Pani przestań, kobito, nie wciskaj bitów.
Przyjaciele, do Boga trzeba przyjść, do Boga trzeba zawołać. Trzeba przyjść i powiedzieć: Jezu, dziękuję Ci, że umarłeś za moje grzechy. Dziękuję Ci, że wstałeś z martwych. Jezus potrzebuje Ciebie. Bóg to nie jest marionetka. To nie jest breloczek pod tytułem Nie wstydzę się Jezusa. To nie jest kartka, że kiedyś tam miałeś komunię świętą. To nie jest Bóg. To nie są świeczki, to nie są inne święta, inne głupoty. Bóg jest żywy. Bóg jest osobą. Nie głoszę ci dzisiaj żadnej religii. Ja nie jestem religijnym człowiekiem. Jezus też nie był religijnym człowiekiem. Ja ci głoszę Chrystusa ukrzyżowanego. Spotkałem Jezusa i mam dokumentację, że jestem zdrowy psychicznie. Przyjaciele, jeżeli rozumiesz, o czym do ciebie mówię, to jeszcze dziś wieczorem usiądź na swoim łóżku i powiedz: Jezu, chcę ciebie poznać, bo ten recydywista dzisiaj na ulicy mówił mi takie rzeczy. Ja nie wiem, czy on jest skołowany, czy nie. Nie wiem, czy on chodzi naćpany, czy nie, ale wiem jedno, mówi mi o rzeczach, o których w ogóle nie czaję. Zawołaj osobiście dziś do Jezusa, a zobaczysz, co się stanie. Powiedz: objaw mi się, potężny Boże. Przyjdź dziś do Boga, wyznaj Mu swoje grzechy, a twoje życie się zmieni. Zaproś Go, oddaj Mu swojego życia i przestań nareszcie kozaczyć. Przestań nareszcie udawać, że wszystko wiesz. Przyjacielu, człowiek to jest siedemdziesiąt procent wody, kochany. Człowiek używa tylko sześć procent mózgu. Już same mówienie o sobie, że jesteśmy homo sapiens, to jest arogancja. Przyjaciele, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zaczaić, ale przez wiarę możemy wziąć wszystko od Boga. Weź od Jezusa życie wieczne. Nie budź się na to, aby żyć byle jakim życiem, a na końcu iść do piekła. Przyjdź do Jezusa. Przyjaciele, dzisiaj na ulicy Kościuszki cztery B Willa Moda o godzinie osiemnastej trzydzieści. Będziemy robili spotkanie ewangelizacyjne. Będziemy uzdrawiali chorych i wypędzali demony. Jeżeli masz jakiś problem, jeżeli świat cię skazał na porażkę, przyjdź, przyjdź do Jezusa, doświadcz Jego mocy. On jest cały czas dla ciebie dostępny. Weź swój cud.